Zapraszam na omówienie nowości komiksowych od wydawnictwa Nonstop Comics. A ze mną jest Sylwek z portalu Czas na Komiks. Cześć, Sylwku.
Cześć, witam wszystkich.
Tak, widzimy się już w nowym roku 2025, styczeń, to są nowości ze stycznia od, jak wspomniałem, Nonstop Comics i wiesz co, weźmy się może za Radiant Black, bo to jest tom drugi fajnej serii komiksowej. Radiant Black to amerykański komiks wydawany przez Image Comics. Fabuła skupia się wokół Nathana Barnetta, który odkrywa kosmiczną moc zwaną Radiant. Jednak te moce przyciągają uwagę tajemniczych kosmicznych istot, które będą za wszelką cenę dążyły do ich odzyskania. Pierwszy tom zaskakuje ciekawym zwrotem akcji, kiedy to przyjaciel Nathana, Marshall Ward, przyjmuje rolę Radiant Black. I w drugim tomie śledzimy właśnie losy Marshalla. Pojawiają się nowi sojusznicy, którzy pomagają mu w walce i w tej kontynuacji ma też miejsce ciekawy zwrot akcji. Marshall stoi przed trudną decyzją. Powiedz mi, czy według ciebie drugi tom utrzymuje wysoki poziom pierwszego?
O, to moim zdaniem drugi tom jest na wyższym poziomie niż pierwszy. Mnie pierwszy tak naprawdę <laughs> nie oczarował i w ogóle muszę powiedzieć, że nie zazdroszczę nowym superbohaterom. To jest tak, że no w temacie peleryn, kalesonów i tak dalej przez te kilkadziesiąt lat już zostało powiedziane bardzo dużo. No i ludzie też się, i czytelnicy, i zwłaszcza tacy już powiedzmy starsi panowie jak ja,
Jak my.
przyzwyczajają do marek, tak? Lubię, mam swoje ulubione marki, no i tam gdzieś tam lubię Spidermana, lubię Batmana, lubię jakichś innych trochę świeższych jak Ghost Ridera. Przychodzi ktoś taki jak Nathan i zmienia się w latającą czarną dziurę i nie mam z nim zażyłości emocjonalnej. W związku z tym jest mu ciężko. No i ta wolta z pierwszego tomu była niby zaskakująca, ale też trochę taka oszałamiająca, bo no nagle Nathan już nie jest Radiant Blackiem, jest nim Marshall. I drugi tom oferuje dużo dynamiki, przynajmniej z początku, jest tych pojedynków dużo, ale jak dla mnie to jest trochę za mało, żeby się wciągnąć w komiks czy w akcję. Natomiast później, właśnie to jest to, na czym napomknąłeś, Ten komiks zaczyna się rozgrywać emocjonalnie i jest, nie wiem, czy mówimy, co tam jest w środku, ale jest <laughs> pewna, mniej więcej w środku tomu jest do podjęcia bardzo, bardzo ciężka decyzja i to względem głównego bohatera.
Jest pewien zwrot akcji. Tak, coś ciekawego tam się dzieje, co będzie podtrzymywać naszą uwagę i dodatkowo będzie skłaniać, aby czekać na tom trzeci. A powiedz mi jeszcze dodatkowo, ponieważ teraz pokazuję tylną stronę okładki, jest to część Massiveverse. Trzeba powiedzieć, że to współczesne uniwersum komiksowe, które łączy kilka serii. Jak na razie właśnie mamy dwie serie, Radiant Black i Rogue Sun. Więc chociażby pod tym względem, bo wspominasz o tym, że gdzieś tam my już tacy starzy, powiedzmy wyjadacze, ciężko nas przekonać do czegoś nowego, ale jednak tu jest taka dosyć duża podbudowa. To nie jest tak, że mamy tylko jedną serię, tu jest więcej. I one będą gdzieś tam w pewnym momencie się układać, scalać, łączyć. Więc to też jest dobry chwyt marketingowy.
Znaczy, no nic nowego niby, bo superbohaterowie w Marvelu już padali na siebie od lat 40., jak dobrze pamiętam. Pierwsze spotkania Submarinera z Human Torchem. Rzeczywiście mieliśmy już pierwszy tom Rogue Sun, dla mnie lepszy i to nawet sporo od Radiant Blacka, chociaż jak patrzę na tę okładkę i logo, no tu jest chyba czarna dziura, więc to jednak Radiant Black wygląda na to, że będzie przewodził temu uniwersum.
Myślę, że warto dać szansę temu tytułowi, temu uniwersum. Ogólnie jestem przekonany, że to spełnia wszelkie kryteria, aby być naprawdę dobrym, poczytnym komiksem superhero. Że jest kreatywne podejście, interesująca historia, jest widowiskowo, to jest też ważne. Różnorodność i dramatyzm tutaj występują, więc ogólnie ja jestem na tak, więc mogę polecić. Mogę polecić. Kolejny komiks, to ja nawet nie do końca, Sylwestrze, powiem, że to komiks jest, ale przybliżę okładkę i przeczytam, co tutaj jest. Departament Prawdy, kompletny spisek, dzikie fikcje. Z czym my mamy do czynienia? To jest swoisty dziennik sporządzony, czy może bardziej dokumenty zebrane przez, i tutaj zacytuję, Przez starszego strażnika Biuro Terenowe Departamentu Prawdy James Tynion IV. Tak, i przy okazji, skoro już jestem tutaj we wstępie, to chciałbym przeczytać kawałeczek tego wstępu od właśnie Jamesa Tyniona IV, który przybliża specyfikę tej pozycji książkowej, abyście wiedzieli, co to tak naprawdę jest. Niniejszy podręcznik stanowi wyciąg z niektórych z najważniejszych akt spraw pochodzących z różnych okresów naszej działalności operacyjnej. Zawiera także przegląd trzech klas dzikich fikcji. Agenci, którzy schwytali przedstawione tu dzikie fikcje, często dokonywali tego z wielkim poświęceniem, dlatego ich wysiłki należy szczególnie docenić. Resztę można sobie już doczytać. Więc my nie mamy do czynienia ze stricte komiksem, ale ten album, ten wolumin odnosi się stricte do komiksów, do Departamentu Prawdy. Więc powiedz, Sylwestrze, z czym w takim razie mamy do czynienia? Co to jest? A ja przekartkowuję.
Departament Prawdy to jest taka rządowa jednostka, która zajmuje się tulpą i to jest wyjaśnione przez potwory, czy to legendarne, czy pochodzące z mitów miejskich, które pojawiają się w rzeczywistości na takiej zasadzie, że pewna ilość ludzi wierzy w jej istnienie. I na tej podstawie pojawiają się, czy to Wielka Stopa, był chyba jeszcze, pojawił się Mothman, z tego co pamiętam. No są obcy i różne tego typu stwory. Departament Prawdy wychwytuje i tak naprawdę zajmuje się likwidacją stworów, które nie powinny przedostawać się do rzeczywistości. Natomiast ten tom dodatkowy pojawił się na rynku tak naprawdę w wyniku głosowania fanów i czytelników Departamentu Prawdy. I w sumie ja też oddałem głos na to, żeby ten tom dodatkowy się pojawił, choć tak naprawdę nie wiedziałem do końca, nie spodziewałem się tego, co zobaczyłem tutaj, bo wiedza, która tutaj jest przekazywana, po kolei pokazywane są różne potwory, czy też duchy, duszki, wróżki, jest Święty Mikołaj. To jest taka wiedza encyklopedyczna, też mająca coś wspólnego z geografią. Na przykład nie wiedziałem, że Nightcrawler pokazał się w Polsce, że jest taki filmik. Muszę go poszukać, może jest gdzieś na YouTubie.
Więc mamy tu przez dużą część tego tomu mamy tekst, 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 aczkolwiek są też ilustracje i na przykład warto na nie zwrócić uwagę, bo świętego Mikołaja narysował Bill Sienkiewicz, którego osobiście bardzo lubię. Natomiast na końcu pojawia się historia Wielkiej Stopy i tu jest kolejne zaskoczenie, z którego też nie zdawałem sobie sprawy, że tą historię, te dwa zeszyty numer 10 i 11 już otrzymaliśmy, aby w drugim tomie, one są gdzieś tak w środku.
Czyli mamy, tak, te komiksy są powtórką.
O, znów tam razem z komiksem.
Są powtórzeniem.
Tak, tak, tak. Niestety jedyna część komiksowa to jest powtórka, więc raczej kompletny spisek to jest coś dla tych, którzy chcieliby mieć z Departamentu Prawdy dosłownie wszystko, cokolwiek wyszło.
Mhm. Pokazuję przykładowe strony, tak, świetnie to wszystko spuentowałeś, przybliżyłeś, a teraz otworzyłem na jedną z moich też takich ciekawych postaci, jaką jest Krampus. To jest, powiedzmy, taka ciekawostka. O, to jeszcze jest takie dosyć zabawne. Mamy tutaj jeszcze Elvisa, więc sporo, taka kompendium wiedzy, atlas stworków, potworków i innych jakichś mar z Departamentu Prawdy. Mnie się to bardzo kojarzy z Archiwum X, bo w latach 90. ja byłem wielkim fanem z tego serialu i bardzo bym się ucieszył w tamtym czasie, gdyby coś podobnego wyszło. Właśnie taki album ze wszystkimi stworami, z którymi Mulder i Scully mieli do czynienia. I ja widzę na tej samej zasadzie. Więc myślę, że to jest bardziej skierowane do fanów Departamentu Prawdy, aby móc jeszcze bardziej zgłębić ten temat z tymi potworami. Ogólnie zadowolony jesteś, bo ty czytałeś wszystkie te tomy. Ja sobie w pewnym momencie już odpuściłem. Jako ten, który masz całość, polecasz? Czy szczerze mówisz, że można sobie dać spokój?
To czy pytasz o ten kompletny spisek? To jest dość ciekawe. Tak, to jest dużo, dużo takiej rzeczy pozbieranej.
Z różnych legend, z różnych podań, wszystko jest w jednym miejscu. Natomiast spokojnie można sobie ten tom odpuścić, nawet czytając główną serię i no, nic się nie straci.
Mhm. I dobrze, dobrnęliśmy do końca naszego materiału. Nonstop Comics zaproponowało tylko te dwie pozycje w styczniu. Dajcie znać, czy coś Was zaciekawiło, czy jesteście czymś szczególnie zainteresowani. Dzięki, Sylwestrze, za znalezienie czasu.
Na komiksy czas jest non-stop. <laughs>
O właśnie, tak. Czas jest non-stop na komiksy. I jeszcze z dwoma sylwkami. Dzięki, do zobaczenia. Cześć. <laughs> Suchar na koniec. <laughs> No ale fajnie, dobrze poszło.